Serdecznie. Szczególnie gorąco witam naszego gościa, panią Zofię Beszczyńską, pisarkę, poetkę, autorkę książek dla dzieci i dorosłych, tłumaczkę literatury francuskiej. Pani Beszczyńska jest autorką książek między innymi takich jak Dawno, dawno temu, Złote skoki, Z górki na pazurki i oczywiście wielu, wielu innych. Dziękuję, życzę udanego spotkania.
Ja dziękuję bardzo i bardzo Wam dziękuję, żeście przyszli i żeście poczekali. Bardzo przepraszam za spóźnienie. Byłam poprzednio, miałam spotkanie, które się przeciągnęło. Potem słońce nas wodziło na manowce, potem GPS i żeśmy widziały z panią, która mnie wiozła zakład pogrzebowy, nie widziałyśmy biblioteki. No i potem poszliśmy do Urzędu Stanu Cywilnego, no i jakoś na szczęście. Także dziękuję, żeście zaczekali. Mam nadzieję, że nie będziecie niezadowoleni i bardzo się cieszę, że słyszałam, że książki były kupione, że książki są, ale gdzieś one są jeszcze. Są Biblii. Może mogłabym dostać może do ręki, bo wszystkie książki, co miałam, to mnie się gdzieś podziały. Gdybym miała to jeszcze... A Biblii to nie szkodzi. I będę robiła to, co chcecie. No. W każdym razie może nie zagram na trąbie, tak jak Wanda Chotomska, ale dlatego, że nie mam trąby. Muzyki też nie ma, żeby tańczyć, ale myślę, że wszystko inne się da załatwić. I co mogę powiedzieć? No, nie spodziewałam się, że będzie tak was wiele, ale się bardzo cieszę, chociaż jestem trochę onieśmielona. I bardzo się cieszę, że tu moja pierwsza książka jest. Bajki mydlane, którą napisałam, kiedy moja córeczka się miała urodzić, a już wyszła dwa razy, 2 lata po jej narodzinach. Moja córka ma 26 lat, teraz i pół. Jest już stara dla was, dla mnie z moją małą córeczką nadal. I to jest dla Weroniki książka Kot herbaciany, który powstał, jak miała 13 lat. Wtedy jej zapytałam, czy ona się zgodzi, żeby była dedykacja, bo była taka już patrząca w dorosłą stronę, ale się bardzo zgodziła, się bardzo ucieszyła. Kot herbaciany też jest dla Weroniki. Bajki o rzeczach i nie rzeczach, które mam jeszcze, nie ocalały, też są dla Weroniki, miała chyba z 9 lat. A potem się książki dla Weroniki skończyły. Książka ostatnia, która wyszła, Jajko Księżyca. Bardzo ją Wam polecam, to moje ukochane dziecko, ukochane dlatego, że ostatnie, ale również dlatego, że to moja pierwsza powieść. Zawsze bardzo chciałam napisać powieść. Pisałam wiersze, potem zaczęłam pisać krótkie opowiadania, albo jednocześnie, tak jak bajki o rzeczach i nie rzeczach, które są bardzo krótkimi. Tam jest 16 historii, niektóre są bardzo krótkie, nawet na 3/4 strony, niektóre są trochę dłuższe, ale dla mnie to bardzo duże wyzwanie, ponieważ jak napiszę tekst dłuższy niż 3 strony, to już tak się znudzę, że muszę go skończyć. No ale popracowałam nad tym i udało mi się najpierw napisać opowiadania z lusterka z futra, Gdzie są bohaterami są dziewczynka w niejasnym wieku. Może być to dziewczynka w wieku przedszkolnym, może być dziewczynka w wieku szkolnym. Nazywają ją Mała i ona ma, może niektórzy znają tą książkę, znają, ale może nie wszyscy. Wolę nakreślić tło, ma przyjaciela, towarzysza, zabawkę, magiczne stworzenie, które jest lusterkiem. Jest trochę zwierzątkiem, trochę zabawką, trochę magicznym przedmiotem, jest lusterkiem porośniętym futrem seledynowym. Wiecie, jaki to jest kolor seledynowy? No, taki jaśniutko zielony i zielono-niebieski, rzadko spotykany, ale szkoda, że ta nazwa jest teraz rzadko używana i mnie się bardzo podobała i chciałam, żeby była taką mam nazwę delikatną, brzmienie jak kolor. Jaśniutki, zielony, tak jak woda morska troszkę w takich miejscach płytkich. I to lusterko ją prowadzi na różne dziwne przygody. Czasami doczepia się do niej, do jej pomysłów. Dużo czytają razem książek, mają różne pomysły, jak zmieniać bajki, jak wymyślać samemu własne przygody, jak władowywać się w sytuacje takie dosyć trudne, ale zawsze jakoś się udaje mi wywinąć. I ta książka była jak gdyby, myślę sobie tak, nie potrafię napisać powieści, to będę próbowała napisać powieść w opowiadaniach. Rzeczywiście opowiadanie można czytać osobno, ale trzeba wiedzieć, kim są ci bohaterowie. Nie mogłam z tego balu wyjść, no musiałam ją jakoś uprowadzić, może ona by mi pokazała drogę, ani mnie, ani jej nie udało się z tego balu wyjść przez długi czas, bardzo. Wiele razy próbowałam i ten bal się rozbudowywał i wiedziałam, że będą jakieś tajemne drzwi, którymi ona musi trafić na księżyc. Nie udawało się to i bardzo się skarżyłam mężowi i mówiłam, że nie mogę wyjść z balu. Ona mówi, dlaczego masz tam wychodzić? Zostań tam, bo widocznie zabawa trwa, to wszystko jest widocznie bardzo potrzebne. I zostań tam do samego rana, dopóki ptaki się nie odezwą. I tak było. I drzwi się znalazły. Drzwi się znalazły, Anabella, ja razem z nią trafiła w różne dziwne miejsca z tego balu, a potem trafiła na księżyc i potem znowu do domu. Wszystko się dobrze skończyło. Być może znowu jakąś książkę zrobimy, jak przyjedzie do Warszawy. Ilustratorzy są dla mnie bardzo, bardzo ważni, tak jak Krysia Michałowska, która zrobiła Kota Herbacianego, który jest książką też dla mnie bardzo ważną, bo nie tylko ona, moja przyjaciółka, robiła ilustracje, ale to również przyjaciele pomogli w wydaniu tej książki, ponieważ żadne wydawnictwo nie chciało i złożyliśmy się i powstała książka. Podobnie bajki o rzeczach i nie rzeczach powstały z przyjaźni, dlatego ilustracje są czarno-białe, bo zabrakło nam pieniędzy na kolor. Krysia Michałowska, jak widzicie, zrobiła mi również inną książkę, Złote Smoki.
Jak się uda, to mi zrobi następną. Tę książkę bardzo lubię też, bo zrobił mi ją, ilustrował specjalnie dla mnie. Musiałam go mocno namawiać, pan Zdzisław Witwicki, który ma 90 lat już. On robił kiedyś dawno, dawno temu. Może macie jeszcze takie stare książki albo w bibliotekach, albo ktoś wam je czytał, czy pokazywał o krasnalu.